Witam w prezentacji i montażu sześćdziesiątego ósmego numeru Poloneza tysiąc pięćset od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy le-, lewy i prawy tylny dywanik ochronny, podstawę środkowej konsoli i śrubki. W tym numerze zostały położone tylne dywaniki ochronne i została przymocowana podpora środkowej konsoli.
Po montażu części z sześćdziesięciu ośmiu numerów mamy zmontowane pokrywę komory silnika z komorą silnika i elementami, przedni pas ze światłami, przednią część z grillem, przedni zderzak, silnik, pięć kół z czterema kołpakami, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, bagażnikiem, dymarnikami, układem wydechowym i hamulcowym, chłodnicę z wentylatorem, akumulator, zbiornik płynu chłodzącego, części wału napędowego, kierunkowskazy i halogeny. Numer jest w kolorze zielonym. W tym numerze limuzyna dla prezesa, czyli o Fiacie sto trzydzieści dwa. Po drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu. Limuzyna dla prezesa. Prezes urzędu przygotowuje się do wyjścia z gmachu ministerstwa. Żegna się z podwładnymi i idzie na dół do zaparkowanego przed budynkiem samochodu. Dygnitarz ma dziś spotkanie z przyjaciółką. Jest w doskonałym humorze i w dłoni dzierży bukiet róż, zakupiony w kwiaciarni przez sekretarkę. Przy je-, jego prywatnym Fiacie sto trzydzieści dwa w żółtym kolorze krząta się jeden z pracowników. Dba o to, aby samochód śnił czystością. Szef wsiada do auta i dziarsko rusza. Scena, która została opisana na wstępie, to fragment jednego z odcinków serialu Stanisława Barei Zmiennicy. Grający Tomasza Michalika, prezesa wa- ważnego urzędu w ministerstwie Krzysztof Kowalewski, jeździ w nim złotym polskim Fiatem sto trzydzieści dwa P. Samochód jest prywatnym autem bohatera serialu. Prezes sam zasiada za jego kierownicą, zwłaszcza kiedy udaje się do kochanki. Z samochodu korzysta też jego żona, dygnitarza. Człowiek użytkujący Fiata sto trzydzieści dwa w tamtych latach musiał zajmować wysoki szczebel na drabinie społecznej. Serial nakręcono w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, a włoska limuzyna montowana w Polsce w połowie lat siedemdziesiątych nadal robiła spore wrażenie. Na pewno była nowoczesnym pojazdem do polskich Fiatów sto dwadzieścia pięć P, Polonezów, Wartburgów i nawet Ład opuszczających taśmy montażowe dekadę później.
Mamy zdjęcie Fiata sto trzydzieści dwa, który pełnił we włoskim koncernie funkcję szybkiego i luksusowo wyposażonej limuzyny. Samochód konkurował na rynku z B M W serii pięć, Peugeotem pięćset cztery i Fordem Granadą. W Polsce takim wozem jeździł lub byli wożeni tylko najbogatsi. Mamy zdjęcie, informację, że model sto trzydzieści dwa zastąpił Fiata sto dwadzieścia pięć. Projekt Gandiniego robił spore wrażenie, samochód był nowocześnie narysowany i mógł się podobać. Pierwszą serię produkowaną tylko przez dwa lata można poznać między innymi po linii bocznych okien. Mamy zdjęcie i informację, że w pierwszych egzemplarzach polskiego Fiata sto trzydzieści dwa P montowano przednie znaczki polskiego Fiata. W kolejnych latach zrezygnowano z tego oznaczenia, bowiem włoski grill nie był przystosowany do prostokątnego emblematu. Mamy zdjęcie i informację, że trzecia seria Fiata sto trzydzieści dwa została dostosowana do rodzącej się wówczas mody na pla-, plastiki. Oferowaną w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku odmianę wyposażono w plastikowe nakładki na zderzaki, duże listwy boczne i charakterystyczne felgi. Do oferty wszedł również mocny dwulitrowy silnik o mocy stu dwunastu koni mechanicznych. Samochód nadal sprzedawano jako polskiego Fiata, ale z zewnątrz nie montowano już polskich logotypów. Mamy zdjęcie i informację, że polskie Fiaty sto trzydzieści dwa P kupowali naj-, najbogatsi ludzie w kraju. Wykorzystywano je również jako samochody służby bezpieczeństwa, wozy służbowe w ministerstwach i dużych zakładach pracy. W latach dziewięćdziesiątych Fiat sto trzydzieści dwa był już bardzo przestarzały, wiele egzemplarzy skorodowało lub posłużyło za dawców silników dwuwałkowych dla Fiatów sto dwadzieścia pięć P przygotowanych do sportu. Na zdjęciu Fiat sto trzydzieści dwa przerabiany przez lata eksploatacji w Polsce, nieoryginalne światła, kołpaki, listwy i chlapacze. Mamy zdjęcie i informację, że ogółem zmontowano w Polsce ponad cztery tysiące czterysta tysięcy egzemplarzy polskiego Fiata sto trzydzieści dwa P.
Rekordowy był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty, kiedy z hal F S O wyjechało ponad jeden przecinek trzy tysiąca samochodów. Głównie drugiej serii. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, czyli od chwili zaprezentowania trzeciej serii w F S O, montowano nie więcej niż trzysta czterysta egzemplarzy modelu sto trzydzieści dwa P rocznie. Mamy zdjęcie i informację, że charakterystycznym elementem pierwszej serii modelu sto trzydzieści dwa były ma- małe tylne światła. W egzemplarzu pokazanym na zdjęciu widać znaczek sto trzydzieści dwa P pod tylną lampą. Świadczył on o tym, że wóz pochodzi z F S O. Zdjęcie i informacje, że Fiat sto trzydzieści dwa był popularny nie tylko we Włoszech i w Polsce. Na zdjęciu widać Seata sto trzydzieści dwa, czyli hiszpańską wersję włoskiej limuzyny. Na Półwyspie Iberyjskim powstało ponad sto tysięcy ta- takich pojazdów. Model sto trzydzieści dwa montowano także między innymi w R P A, Korei Południowej i Australii. Mamy zdjęcie i informację, że druga seria Fiata sto trzydzieści dwa zarówno we Włoszech, jak i na świecie cieszyła się znacznie większą popularnością od pierwszej. Samochód otrzymał nowe tylne lampy, nowy przedni grill, oświetlono tapicerkę i deskę rozdzielczą, a z, z boku zupełnie inaczej prowadzono linię szyb. Mamy dane techniczne Fiata sto trzydzieści dwa dwa tysiące, jego wymiary. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Mamy instrukcję montażu. Mamy pokazaną płytę podłogową po montażu i zdjęcie modelu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli sterująca płytka drukowana i mocowanie przewodów.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.